Ile miedzi odzyskam z dziesięciu dławików? Oto jest pytanie. Ponoć bardzo szybko się to rozbiera. Zaraz sprawdzimy. W poprzednim odcinku pokazywałem, ale te mam wrażenie, że są troszkę inne i może być z nimi teczko większy problem. Zaraz się temu przekonamy. Mam dziesięć dławików, które kiedyś otrzymałem od Grześka i Oliwki. Zaraz je sobie zważymy. Miedź idzie do góry, więc trzeba zacząć wydobycie. Włączam wagę. Sprawdzimy, ile dostałbym. A patrzcie, to swoje waży. Ile dostałbym za to na złomie? pięć i pół kilograma. Przy obecnych cenach sześćdziesiąt pięć groszy. trzy sześćdziesiąt dwa. trzy złote sześćdziesiąt dwa grosze za to bym dostał. No powiem wam, wydaje mi się, że naprawdę będzie z tego solidny zysk. A jaki? Przekonamy się na końcu, na ważeniu. Zapraszam was. Wiemy już, jaka jest waga, wiemy, jaka jest kwota, jakbyśmy oddali to na złom. Teraz musimy się dowiedzieć, jaka kwota będzie, jeżeli odzyskamy z tego czystą miedź. Zapraszam was do oglądania. Pamiętajcie, łapa w górę, bo to pomaga. A my lecimy z tematem. Do demontażu takich oto przedmiotów użyjemy imadła i młotka. Przyda się również nóż tapeciak. Wydaje mi się, że to jest prosta sprawa, przynajmniej w tych, które robiłem poprzednio. Wrzucimy go sobie w, w ten sposób sobie go wrzucimy i pod, będą nam potrzebne jeszcze tego kombinerki. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Kombinerki już mam, bo się okazało, że nie miałem ich na warsztacie. I do czego są potrzebne? Kombinerki są potrzebne do tego, żeby zerwać tą metalową blachę. Chociaż w ten sposób. Jedną ręką tego nie zrobię, ale wydaje mi się, że dwoma nie powinno być problemu. Wrzucam kamerę na statyw i będziemy patrzeć, czy to odejdzie tak, jak ja myślę. Sprawdźmy. O, twarde to jest. Już mi się wydawało, że to nie do końca jest takie samo jak tamto. No zobaczymy jeszcze raz. Jak już pójdzie, to idzie. Najgorzej jest zacząć. To jest pierwsza rzecz, którą trzeba zdjąć. Potrzebny nam będzie młotek.
Żeby rozbić to i sprawdzić przede wszystkim, czy w środku jest miedź. Zdjąłem jeszcze te plastikowe osłonki. Wygląda to całkiem obiecująco. Z jednej strony jest bardzo poklejone, z drugiej bardzo piękna miedź. Nie trzeba szlifować, z racji tego, że tutaj są końcóweczki. Kamera tego nie pokaże, ale ja widzę, że jest po prostu miedziuszka. Po pierwszym wstępnym puknięciu, oczywiście kilka razy, rozpadło się to w ten sposób. To są takie blaszki, które są tutaj i to trzeba wydobyć. Jak wydobędziemy te blaszki, to wydobędziemy tą piękną miedź, a reszta to sam cienki złom. No dobra, wyciągam te blaszki i bierzemy się za resztę, bo trochę tego jest. Powiem Wam tak, yy, bardzo ciasno jest to włożone, przynajmniej w tych, w tamtych tak nie było. Tutaj trzeba trochę siły jednak użyć. I w ten oto sposób dobieramy się do czystej miedzi. Powiem Wam, że naprawdę siedzi to ciasno. Bez młotka nie bylibyśmy w stanie dostać się do tego. No i co? Teraz pozostaje tylko wyciągnąć te papiery, plasticzki, które są w środku i będziemy mieli czystą, gotową miedź. I tak analogicznie jeszcze z tymi dziewięcioma, które tam są. Tu się trzeba tylko dobrać do tego środkowego o, plastiku. Czysta miedź. No nic prostszego nie można zrobić. Można się bawić kabelkami, ale zobaczcie, ile tego tutaj jest. Ciekawy jestem, ile taki zwitek jeden waży. Zaraz to sprawdzimy. A złom do kuwetki.
Tam mi gdzieś jeszcze uciekło. Później będę tego szukał. Waga na stół. Waga na stole. Włączymy. Nie będziemy tutaj nic liczyć, tylko sprawdzimy, ile miedzi jest w jednym. dziewięćdziesiąt gram. Razy dziesięć będzie prawie kilogram. Czyżby? Sprawdźmy. I co? I teraz analogicznie tak jak pierwszy i madło wkręcamy. I jeszcze dziewięć przed nami, więc ja Wam nie będę oczywiście wszystkich pokazywał, bo to jest bez sensu. Każdy idzie dokładnie tak samo. Zdejmujemy blaszkę do złomu. Wyciągamy. Tu są te plastikowe obudowy, których Wam nie pokazałem na samym początku. Wystarczy podważyć śrubokrętem, one sobie schodzą. Z jednej strony poklejona, z drugiej piękna, czysta miedź. To co? Pukamy. Tu jest jeszcze taki papierek. Pukamy, wyciągamy środek, wyciągamy miedź. Analogicznie jeszcze te osiem. I co? Wszystko tutaj będzie złom, w drugiej będzie miedź. Zaraz sobie właśnie włożymy to do drugiej, żeby to miało ręce i nogi, jakoś wyglądało. Czy to się zmieści? Nie wiem. Miedź na bok. Biorę młotek i zaczynamy wydobywać. Robię sobie kolejne. Tutaj są dwa. I tak mi się przypomniało, czytając wasze komentarze, zawsze ktoś powie, że robi to inaczej. No bo każdy sposób jest dobry, dlaczego nie? Ja pokazuję taki sposób, jakim robię ja. A to, że ktoś robi innym, no to wystarczy napisać, słuchaj, ja robię tak i tak, może jest to lepsze, może jest to gorsze. Weź, tak to się tego nie robi, yy, źle to robisz, po co ten hejt, po co ten hejt?
I tyle właśnie trwa robienie jednego dławika. Zostało mi pięć. Miedzi się zbiera. Złomu już jest jedna kuwetka pełna. Wymieniam ją na kolejną. I tak jak mówiłem, zostało pięć sztuk. Rozbieram i w sumie widzimy się na ważeniu, bo bardzo jestem ciekawy, ile jesteśmy w stanie na tym zyskać. A przypominam, że początkowo wcale dużo nie było. A korzystając z okazji, teraz widzicie na ekranie, wpadły mi ostatnio całkiem ciekawe rzeczy. Świat młodych. Kto pamięta, to pamięta. Ja nie pamiętam. Aczkolwiek wiem, że były takie też w latach późniejszych. Ja, tak jak mówię, nie pamiętam. Może ktoś jest chętny, żeby kupić taki zestaw. Widzicie to, tak jak mówię, na ekranie. Mam tego cztery roczniki, jest tego bardzo dużo sztuk. Mniej więcej wiem już, ile kosztuje sztuka. No jak chcecie, to zawsze ktoś tam piszcie na maila, może w ten sposób. Piszcie na maila, jeżeli oczywiście byłby ktoś zainteresowany, a ja dłubę dalej. Dzisiaj będzie raczej przewaga złomu, ale cała kuwetka miedzi jest. Został ostatni dławik. Biorę się za niego i przechodzimy do ważenia, bo już naprawdę sam jestem ciekawy. A dla takich bardzo wnikliwych robię to pół godzinki. Warsztat ogarnięty, waga na stole, surowiec przygotowany, stal oraz miedź. Ale zanim do tego przejdę, mam dla Was coś takiego. O kurde, powiem Wam, to swoje waży. Jeżeli chcecie zobaczyć, ile jest w tym miedzi, bo sam też jestem ciekawy. Waży on trzy kilogramy. Na złomie w tej chwili dostalibyśmy za niego dwa złote. A ile możemy za nim, na nim zarobić? Piszcie w komentarzach, czy chcecie. To ja się za niego zabiorę w kolejnym odcinku. A teraz bierzemy się za to. trzy sześćdziesiąt dwa. Taka była kwota początkowa. Tarujemy pojemniczki i najpierw wrzucamy złom. dwa dwieście dziewięćdziesiąt i cztery sześćset dwadzieścia po sześćdziesiąt pięć groszy, co daje równe trzy złote. Kurde, jakbym chciał tak zrobić, to bym nie zrobił. Dodajemy. Jeszcze mamy do odzysku, ale pamiętajcie, zostaje cała kuwetka pięknej miedzi w miksie. Jestem bardzo ciekawy, ile tego jest. Uwaga, sprawdzamy. osiemset dziewięćdziesiąt gram, czyli na dobrą sprawę niedużo się pomyliłem. Obecnie trzydzieści trzy dwadzieścia, więc dwadzieścia dziewięć złotych i pięćdziesiąt pięć groszy, co razem daje trzydzieści dwa złote i pięćdziesiąt pięć groszy. Według mnie wynik rewelacyjny. Pół godziny roboty, Młotek, kombinerki i madło i można się bawić. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Piszcie w komentarzach, czy rozbierać ten transformator. Podbijajcie filmy, łapki do góry i lecimy dalej. Cześć!
TamNaDnie skarby czekają, zatopione marzenia opowieści wzywają. TamNaDnie z magnesem w ręku, TamNaDnie każdy dzień to nowa piosenka.